Trzeba dużo do niego mówić, to będzie szybciej mówił, nie? Ile ma zębów? Cztery?
Cztery całe i dwie półki. A nawet mu trzecia idzie już.
No.
Będzie gryzł potem wszystko. A nagrywa to.
Będzie zmierzły trochę, nie? Później, tak jak to idzie.
Mhm.
Tak jak Patrycja też wychodzi, ząb mądrości, nie umie
No, będzie zmierzły, nie?
I to boli, nie?
jej wyjść, to boli, no.
Strasznie.
Tabletki żere, to zaś jakieś się tam smaruje jakimiś.
No i co dziecko musi czuć?
No. Nie no, dziecko to ma takie, wiesz, to inaczej, a taki dorosły już ma twarde dziąsła i potem tylko się ma przebić.
Tyle zębów. No.
To jest, no, ból.
Kurczę.
<laughs> Pierdzisz sobie i się śmiejesz, tak? No. O!
Pluj.
Dziadek tak robi? <laughs>
No. Trzy kartki za chwilę dostanie.
Posiurasz się? Nie siuraj jeszcze.
Jeszcze.
Pośmiej się trochę, głosu pokaż swojego.
Ale wczoraj pokazał, jaki głos ma.
No.